Niespodzianka Toby'ego i obserwatora gwiazd. Nocne niebo nad Harmony Hollow lśniło niczym koc wyszywany diamentami. Żółw Toby siedział przed swoim domkiem na drzewie, wpatrując się w górę szeroko otwartymi, spokojnymi oczami. Jego skorupa lśniła głębokim granatem kolorem zachwytu. To nie była zwykła noc. Była to noc leśnego obserwatora gwiazd, kiedy wszystkie zwierzęta zebrały się na wzgórzu gwiezdnego blasku, aby obserwować spadające gwiazdy tańczące na niebie. Wiewiórka Squeaky wbiegła po schodach domku na drzewie, trzymając w rękach koszyk popcornu. Jesteś gotowy, Toby? Najpiękniejsze gwiazdy pojawiają się po wschodzie księżyca. Toby uśmiechnął się. Chodźmy. Zanim dotarli na szczyt wzgórza gwiezdnego blasku, większość ich przyjaciół już tam była. Rozłożono koce. Świetliki unosiły się w świecących słoikach. Herbata jagodowa parowała w małych drewnianych kubeczkach. Sowa regulowała teleskop, podczas gdy Szop Remy rozdawał błyszczące mapy nieba. Patrz! Zawołał bóbr Benny, wskazując na horyzont. To ten pierwszy. Srebrna smuga przemknęła po niebie, zostawiając za sobą smugę światła. Zwierzęta sapnęły. Och, ach. Ale właśnie wtedy ciche pociągnięcie nosem przerwało ciszę. Toby odwrócił się i zauważył małego króliczka siedzącego samotnie na skraju wzgórza z oklapniętymi uszami. Podszedł ostrożnie. Cześć, jestem Toby. Króliczek otarł oczy. Cześć, jestem Junie. Wszystko w porządku, Junie? Powoli skinęła głową. Przyszłam zobaczyć gwiazdy, ale bez mojego taty nie wyglądają tak samo. Toby usiadł obok niej. Czy on jest daleko? Junie ponownie skinęła głową. Odwiedza rodzinę w innym lesie. Kiedyś razem obserwowaliśmy gwiazdy. Powłoka Toby'ego lśniła bladym srebrem, kolorem zrozumienia. No cóż, powiedział cicho, czy moglibyśmy razem dziś wieczorem oglądać gwiazdy? Junie uśmiechnęła się lekko. Dobrze. Toby rozłożył miękki, omszały koc i oboje się usiedli. Jedna po drugiej kolejne gwiazdy przelatywały po niebie. Skrzypek podbiegł i podał Junie kubek ciepłej herbaty. Zajęliśmy ci miejsce w samym środku. Uszy Junie lekko się uniosły. Dzięki. Sowa odchrząknęła. Wszyscy spójrzcie w lewo. Dokładnie za dziesięć sekund zobaczymy jasną kometę. Zwierzęta odliczały razem. Dziesięć, dziewięć, osiem. Junie wstrzymała oddech. Trzy, dwa, jeden.
Szus! Długa, świecąca kometa przemknęła po niebie, lśniąc złotem i błękitem. Wow! Wiwatowały zwierzęta. Toby przysunął się bliżej. Jeśli wypowiesz życzenie, może się spełni. Junie mocno zamknęła oczy i wyszeptała. Chciałabym, żeby tata mógł to zobaczyć ze mną. Na wzgórzu zapadła cisza, gdy resztki światła komety zbladły w gwiazdach. Wtedy wydarzyło się coś zaskakującego. Z lasu na dole rozległ się głos. Junie? Junie gwałtownie usiadła. Tato? I rzeczywiście, u podnóża wzgórza pojawił się wysoki królik o łagodnych oczach z torbą podróżną. Spieszyłem się do domu, powiedział zdyszany. Nie chciałem przegapić nocy gwiazd. Junie zbiegła ze wzgórza i owinęła się wokół niego łapkami. Skorupa Toby'ego migotała niczym księżyc na strumieniu. Jej życzenie się spełniło, wyszeptał Squeaky. Tej nocy Junie i jej tata siedzieli z Tobim i innymi, obserwując więcej gwiazd niż mogli zliczyć. Opowiadali sobie historie, śpiewali kołysanki, a nawet dostrzegli konstelację w kształcie żółwia. Przed powrotem do domu Junie przytuliła Toby'ego. Dziękuję, że ze mną posiedziałeś, powiedziała. Sprawiłeś, że poczułam się mniej samotna. Przypomniałeś nam wszystkim, jak wyjątkowe jest obserwowanie gwiazd z kimś, odpowiedział Toby. Kiedy tej nocy wdrapał się do hamaka, Toby ponownie spojrzał w górę. Jego skorupa lśniła granatowo-srebrnym blaskiem, z maleńką złotą iskierką jak gwiazda, która zawitała na stałe.